Well, gentlemen, it's been forty-eight hours since our man Blazkowicz returned from Castle Wolfenstein. That's given us ample time to digest his findings. Findings which are, to say the least, astonishing.
That's an understatement, sir.
The question I'm putting to you all now is this. What are the Nazis really up to?
Well, sir, to put it bluntly, I don't think we know enough to answer that question.
Really?
But don't get me wrong. We've learned plenty about their capabilities. That alone scares the hell out of me.
Hear, hear.
But...
Yes, Jack?
Well, there are two things that still bother me. Exactly what is this Dark Knight they all seem to be so interested in?
Well, what did our research come up with?
Nothing. A complete blank.
Well, it's obviously more of their jiggery-pokery raising the ghoulies rot.
What's the second thing, Jack?
The second thing is Death's Head. Now here we have probably the single most dangerous figure in the entire Third Reich, and still we don't have a clue about his connection to all of this.
Death's Head? Haven't our sources placed him at the secret rocket base in Katamarunde?
Well, that's correct. In fact, as luck would have it, our man Blazkowicz is headed there now.
He is?
Yes. His orders are to infiltrate and sabotage the entire V weapons complex. With any luck, he might even get his hands on the latest experimental Cobra.
The Cobra rocket plane?
The very one.
That's exciting news, sir.
So, uh, what would you say, Jack, to my instructing our man to keep his eyes and ears open for any links to projects involving the, uh, paranormal?
I would say that was an excellent idea, sir.
Siemanko! Z tej strony El Diablo, witam was w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Return to Castle Wolfenstein. Rozpoczynamy misję Forest Compound, czyli kompleks leśny. Dostajemy teraz więcej informacji na temat Wilhelma Strasse, pseudonim Deadshead, co oznacza trupia czaszka. Dlaczego taki pseudonim? Ponieważ koleś jest po prostu taki blady, ma dużo zmarszczek, no i po prostu jego łeb wygląda jak trupia czacha. Myślę, że jakby się wybrał do katakumb, to zombiaki wzięłyby go za swojego i nic by mu nie zrobiły. Tak po prostu koleś wygląda. Jest to niemiecki naukowiec, jeden z lepszych naukowców, który nie wierzy w siłę, w siły nadprzyrodzone, w siłę okultyzmu. To jest koleś, który wierzy w naukę, wierzy, że jego wynalazki mogą zaprzepaścić problemy Niemców związane z ich rywalami, no czyli z aliantami.
Koleś ten buduje różne wynalazki, konstruuje je. No i my musimy po prostu pokrzyżować mu plany i musimy je zniszczyć. Rozpoczyna się teraz kolejny dział, w którym my będziemy właśnie musieli mm, zniszczyć te wszystkie wynalazki Wilhelma Strasse. Odwiedzimy cztery lokacje, w których znajdują się dwa wynalazki. Pierwsze, jakie musimy zniszczyć, to rakieta V dwa, która znajduje się w bazie rakiet i my musimy się do niej dostać. Zostajemy zrzuceni ze spadochronem do kompleksu leśnego, w którym musimy znaleźć jakiś sposób, aby dostać się po cichu do bazy rakietowej. Nie możemy robić nic tutaj za głośno, ponieważ w każdym momencie, jak, kiedy zostanie uruchomiony alarm, no to Wilhelm Strasse ucieknie, a oni się zbyt dobrze przygotują, żeby chronić te wszystkie wynalazki. No i co my tutaj mamy napisanego w tym tekście? No oczywiście, że rakieta V dwa ma zostać wystrzelona prosto na Londyn. Tak więc to jest właśnie nasz, nasz cel, aby ją zniszczyć. Informują nas również, że zostajemy zrzuceni tylko ze Stenem, a resztę sobie będziemy musieli zdobyć sami. Dostajemy kolejną informację, że będą nam zrzucane paczki, w których będziemy mogli wziąć sobie broń. Takie paczki w tej misji będą dwie. W tym jedna będzie taka, w której dostaniemy nową zupełnie broń, która nazywa się Snooper. Jest to karabin szpiegowski, bardzo silny. Jego zaletami jest to, że jest silny, cichy, więc możemy zabijać spokojnie po cichu, nikt nas nie usłyszy, oraz że możemy, że to ma, ta ma tryb nocny, więc e, możemy w nocy zauważyć e, wszystkich. Na przykład takiej opcji nie ma zwykły Mauser. E, co jeszcze tutaj mamy napisane? Oczywiście informują nas, że pod żadnym pozorem nie możemy pozwolić, aby został uruchomiony alarm. Tutaj wielu wartowników ma do niego dostęp i my musimy w sposób strategiczny to wszystko zrobić. To nie jest prosta misja, ja wiem to. Wiele osób w ogóle pisało, że zawsze miało z tą misją problem, ponieważ to nie jest taka misja, w której lecimy sobie na chama i strzelamy do Niemców. Tutaj już jest jednak strategia, trzeba wszystko przemyśleć, poobserwować i podejmować takie konkretniejsze decyzje. Tutaj trzeba zrobić wszystko po cichu. Nie można pozwolić właśnie, aby alarm został uruchomiony, ponieważ misja zostanie anulowana, Wilhelm Strasse ucieknie, a jego wynalazki prawdopodobnie zostaną zabezpieczone, no, czy coś tego typu. No po prostu nie może ten alarm zostać ubezpie-, ten, nie może zostać uruchomiony. Jakie są cele misji? Dostań się do, dostań się do obozu. Co jeszcze? Nie pozwól, aby alarmy zostały uruchomione oraz zdobądź karabin snajperski e, Snooper, czyli karabin szpiegowski. No to dobra, rozpoczynamy misję. Kompleks leśny.
O, tutaj jak widzicie jest nasz spadochron. Jesteśmy w cichym lesie. A jak widzicie, słychać tylko ptaki. Póki co ani jednego szkopa. No ale my jesteśmy trochę obskubani. Nie warto było zbierać amunicji, ani, ani czegoś oszczędzać. Mamy tylko i wyłącznie nóż oraz sten. Sten oczywiście, żeby wszystko działo się po cichu. No i teraz czeka nas, można powiedzieć, trening. Tu jeszcze nie ma zagrożenia alarmem. Musielibyśmy się naprawdę bardzo postarać, aby oni poinformowali ekipę, żeby ten alarm włączyć. Tutaj musimy po prostu poćwiczyć sobie, jak po cichu załatwiać strażników. Ja się do niego może poskradam.
Hey, Rudolph, there's a parachute from that tree across the lake. Really? It's probably just a mistrap from that Black Guard division training to the south. It happens all the time. You'll get used to it. Are they training today? Ugh, I don't know. There's a schedule here somewhere. Find out.
Dobra. Jeszcze pozostał jeden strażnik. To wszystko trzeba robić po cichu, żeby nie było szumu. Okej. No i mamy spokój. Zyskaliśmy troszeczkę amunicji do M P czterdzieści. A tutaj jeżeli przejdziemy przez to jezioro, to jak widzicie tutaj jest kolejny spadochron, ale to nie jest żaden e, kolejny agent, tylko to jest pierwsza paczka z bronią, która została do nas zrzucona. Mamy tutaj apteczki, akurat nam niepotrzebne i kurde, łaska, dostaliśmy Colta. Amerykański pistolet. Ja jak już wspominałem, w ogóle nie wspomin-, ten, w ogóle nie korzystam z pistoletów w grze. E, one są później w cudzysłowie ulepszane. No, Luger dostał tłumik, a Colt y, y, zostanie ulepszony w ten sposób, że będziemy mogli później strzelać z dwóch. No ale ja i tak mimo wszystko z nich nie korzystam. Pierwsza paczka cienka, ale dostaniemy coś lepszego. Teraz już większy sprawdzian. To już, proszę Państwa, jest teren silnie strzeżony. Musimy zrobić to wszystko po cichu, szybko, sprawnie, żeby nikt nas nie zauważył. Okej, jak widzicie, koleś na wieży nas nie widzi, dlatego przemkniemy się raz, dwa. Tutaj tak należy właśnie zrobić. No i zaraz będziemy mieli lepszy widok na obiekt. Zaraz wszystko zobaczycie, jak to wygląda. Tak pozornie tylko dwóch jakichś tam żołnierzy, a oni mogą nam naprawdę zrobić niezły bigos. Trzeba naprawdę się ich po cichu pozbyć. Oj, proszę bardzo, jest i druga wieża wartownicza. Oj, pojechała ciężarówka. To jest ciężarówka, która ma nas przetransportować do bazy z rakietami. Ale my zaraz się do niej tam dobierzemy, kiedy będzie parkowała. A tutaj jest wieża wartownicza, do której musimy koniecznie podejść. Po prostu nie ma innej możliwości. Możemy zostawić tutaj wszystkich szwabów, jacy stoją e, poniżej, ale tutaj koniecznie musimy się wybrać.
Dlaczego? Już walić to, że koleś ma dostęp do alarmu, ponieważ tamci też mają, ale my musimy się przedostać tutaj. I nie ma po prostu szans, żeby on nas nie zauważył. No jak widzicie, my możemy spokojnie teraz uciec, tamci nas nie zauważą. Ja, ja oczywiście do nich się przejdę. No ale mówię, bez tego, bez zabicia tego kolesia po prostu nie ma szans, żeby przejść dalej. Oni też mają dostęp do alarmu, dlatego raz, dwa się ich pozbędziemy. Jeden, drugi. Ups. Już chciał do mnie strzelać, ten mi się przegrzał. No i mamy spokój. Teraz już możemy sobie tutaj robić w cudzysłowie wszystko, co, co jest głośne. Alarm zniszczony. Jest jeszcze jeden koleś na wieży wartowniczej, ale on nie ma dostępu do alarmu. No to by było trochę trudne, no. Możliwe, aczkolwiek trudne. Zrobię sobie może save, ponieważ mogę dostać tutaj strzał w czachę. Hmm. Cholerny. Czekajcie, może jeszcze raz to zrobię. Okej. Mamy spokój. Teren został całkowicie oczyszczony. Tutaj właśnie przejechała sobie ta ciężarówka. Można by było się wkurzyć i przelecieć tutaj na chama i ich tutaj rozstrzelać. No ale wtedy, no widzicie, strategia. Tutaj jest kolejny koleś na wieży. A tamtego byśmy tak szybko zabić nie mogli. Dobra, przechodzimy dalej. A tutaj jest pewna pułapka.
End of all for today?
Tutaj jest ta ciężarówka i stoi sobie wartownik.
I believe so. Nothing else is scheduled.
No to każdy pewnie mm, grający jako początkujący się napali, że o, stoi Niemiec, no to trzeba go raz, dwa załatwić. Otóż nie. Na wszystko widok ma kolejna grupa, która ma dostęp do alarmu. Jeżeli zauważyliby trupa, no to oczywiście alarm by został po raz kolejny, znaczy po raz kolejny, mógłby zostać po prostu uruchomiony.
Is someone there? Is there anything special to report, Corporal?
Well, sir, about three hours ago, a general...
That's... Ah, Death's Head and his staff. One of his last-minute tours of inspection, no doubt. He certainly does get around. Pardon me for a moment, Corporal, while I handle something important.
Na początku koleś z M P czterdzieści usłyszał mnie, dlatego nie podszedł od razu do tego oficera, tylko czekał. No ale całe szczęście, jakbym się im jeszcze raz pokazał, no to by było po ptakach. Jak widzicie, tutaj jest alarm. Tutaj koleś stoi przy M G czterdzieści dwa. No a tu jest wieża wartownicza, do której się zaraz dobierzemy. No i tutaj musimy działać po cichu. Obok znajduje się obóz, no i stoi dwóch wartowników. No to co, jedziemy. Dostał cios krytyczny. No co, teraz podbijemy sobie do oficera.
Załatwiony. I to jest ostatnia, jedna, e, znaczy druga paczka, e, która została do nas zrzucona. Zobaczcie, jaki my tu mamy arsenał broni. Pierwsza, bardzo ciekawa rzecz, no to oczywiście nowy karabin snajperski Snooker. Jak widzicie, możemy w ciemności z niego strzelać, ma takie podświetlenie. No i dostajemy oczywiście legendarny Thompson Kesslera, który również się może nam przydać. No to dobra, skoro dostaliśmy prezenty, to możemy zabrać się teraz za dalszą część misji. Tutaj jest koleś na wieży wartowniczej, którego warto by było załatwić. Dobra, dostał cios. Trzeba uważać. Tam się kręci kolejny Niemiec. Dobra, wezmę sobie hełmofon. No i możemy... I tu jest taka bardzo ciekawa rzecz. Możemy ich rozstrzelać z karabinu maszynowego, który jest głośny. My tu się mamy zachowywać cicho, a możemy sobie ich rozstrzelać i nic nie powinno się wydarzyć. Przynajmniej nie mam tego w planach. Dobra, teraz będzie trzeba zastosować snookera. Słuchajcie, dotarliśmy w końcu do obozu i zobaczcie. Jest kolejny wartownik, o patrzcie, zobaczył trupa, co nie jest dobre. Kolejny, który może włączyć alarm, jest tutaj. Patrzcie, on do nas tutaj już podąża, może ja go załatwię ze snajperki. O, nie wiem jakim cudem mnie zauważył, ale spokojnie, zaraz się do niego dobierzemy. Może raz, dwa go zastrzelę i będzie spokój. Dobra. No jak widzicie, sytuacja wymagała, żeby zrobić to szybko. No jak widzicie, no <laughs> oni zawsze spadają z tej wieży wartowniczej, co sprawia, że no zauważyli go po prostu. No, to nie jest fajne. No ale jak widzicie, w takim wypadku musimy działać szybko. Trzeba było zestrzelić tych dwóch, ale to jeszcze nie koniec zabawy. Tutaj na wieży pojawić się powinien kolejny szkop, którego również musimy załatwić, ponieważ on ma widok na cały obóz. No i kiedy on będzie miał wszystko na widoku, my nie możemy praktycznie nic tutaj zrobić. Jak widzicie, on się pojawiał, pojawia, ale poczekam może, aż pojawi się gdzieś e, no w takim miejscu, gdzie nie zauważą jego trupa. Chyba nas właśnie zauważył, ale to już nie jest ważne, ponieważ teraz to już nic nie ma do powiedzenia. No i teraz są dwa sposoby. Możemy się dostać na luzie już teraz do, obo- do obozu. Nikt nas tutaj nie powinien zauważyć. Ale jest też takie ciekawe wejście tutaj. To nie jest sekretna arena, tylko po prostu wejście oknem. Dzięki czemu możemy się dostać po cichu tutaj. No i tutaj jest oficer kolejny. No i proszę bardzo, dostajemy e, nasz stary karabin snajperski, do którego będziemy długo pewnie zbierać amunicję. Tutaj mamy jakąś notatkę. Obersturmführer Steiner.
Walter Steiner. Tak. No to co? Zabieramy się dalej. Pokażę wam teraz sekretną arenę, która znajduje się tutaj. Musimy wejść przez dach. Jest jeszcze tylko jedna ważna sprawa. Nie możemy się tutaj zachowywać zbyt swobodnie. Tutaj jest strażnik, którego nie możemy zabić, ponieważ on ma nas, e, ma nam otworzyć bramę, e, kiedy będziemy jechać ciężarówką. Jak się dostać na ten dach? No może musimy przejść przez ten drut, musimy sobie tutaj na niego wskoczyć. To jest jeden ze sposobów. Możemy też wskoczyć na płot i tutaj wskoczyć na dach. To już jest dowolne. Ja zeskakuję od razu, żeby mnie nie zauważył strażnik. Mam nadzieję, że tego nie zrobił. I jesteśmy w sekretnym miejscu. Co my tutaj mamy? Mamy jakąś amunicję, mamy hełm, ale to jeszcze nie wszystko. Kolejne miejsce, kolejna ciekawa rzecz znajduje się w tym pudle, który musimy po prostu zniszczyć. Proszę bardzo, no wiem, że jest hałas, aczkolwiek nic się nie stanie. I proszę bardzo, zdobywamy treasure item. No i super, musimy teraz opuścić ten, te miejsce. Chyba nas nie widzi. Może jeszcze się trochę rozejrzę. Jest tam. Dobra, ryzyk fizyk. Tutaj jest jeszcze takie miejsce, ale tutaj nic ciekawego nie ma. To jest zwykły magazyn. Możemy się co najwyżej na chwilę skitrać. Przechodzimy dalej. Kolejna ważna sprawa. Tutaj jest szkop do zdjęcia. Jego musimy koniecznie zabić. Zdjęty. Ups, usłyszał nas Niemiec. Koniecznie trzeba go pozbyć się. No i proszę Państwa, to wszyscy Niemcy, których musimy się pozbyć w tym obozie. Rzucę teraz okiem, czy nie widzi nas wartownik. Nie, jest teraz naprawdę idealna sytuacja, ponieważ schował się, w cudzysłowiu. I proszę bardzo, tutaj znajduje się nasza ciężarówka, do której musimy wejść i ona przetransportuje nas do bazy, w której znajduje się rakieta. Tak więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobał, to zostawcie coś po sobie i do zobaczenia w kolejnym, tak więc trzymajcie się i na razie.